Być starszą siostrą.
Mamy mega ogłoszenie! Będę miała małego braciszka! Woo! Stop! Czemu nikt się nie cieszy?
Więc ona wciąż myśli, że to jest coś dobrego.
A, biedactwo.
Um, Beth, czy ty masz jakiekolwiek pojęcie, jak to naprawdę jest mieć młodsze rodzeństwo?
Jasne, że tak! To wspaniałe!
Masz!
A co to?
Wyrazy współczucia.
Przykro mi, że cię zastąpią?
Nie rozumiesz? Rodzice wymienią cię na najnowszy model, no bo przemyśl to.
Hmm.
Poznajcie nowiteńkie dziecko cztery tysiące G T. Wbudowany najsłodszy nosek na świecie i śliczniutkie, pulchniutkie małe rącunie. Nowy śmieszek też jest w standardzie. Rodzice, zapomnijcie o reszcie dzieci. To będzie prawdziwym ideałem. Nowe dziecko, najlepsze. Kropka.
Więc teraz rozumiesz?
<laughs> Prześmieszne. Wy to potraficie żartować, ale chyba zapytam dorosłego. Wow, wow, szefie! Spytałam tylko, czy to wszystko prawda. Nie musi szef robić z tego musicalu.
Jednakom dobrze żyje się, w domu istny masz raj. Lecz wtedy, gdy pojawi się rodzeństwo, poczujesz piekła smak. Strasznie jest starszym być i nie ma w tym fajnego nic, bo każdy nowy mały szkrab skupia wokół siebie calutki świat. Lepiej więc pilnuj ciastek, bo je zje i słodko zaśnie.
Hej!
Możesz wielkie show im dać, lecz zabłysnąć nie masz szans, bo wszystkie ochy jak przyciąga twój malutki brat. Focha, strzel, zrób histerię, mrukną, że to fanaberię i żebyś dała im spokojnie żyć. Strasznie jest starszym być, frajdy w tym nie ma nic. Strasznie jest starszym być, starszym być.
Stop! I nikt nie ma nic fajnego do powiedzenia o byciu starszą siostrą?
Wiesz, w sumie to...
Wow, patrzcie na zegar! Śpiewanie zajęło nam cały dzień. Wracamy do domu.
Co? Nie! O nie! Nie zamierzam zostać obywatelem drugiej klasy we własnym domu. Znikam stąd. Szefie, kluczyki!
Nie ma sprawy. Stop! Po co ci moje... A, auto?
Chyba ma szef większy problem niż auto. Przyjechała mama Beth.
Muszę znaleźć Beth. Tylko kto zajmie czymś jej mamę?
E, załatwimy to, szefie.
Załatwimy to, szefie.
Hmm. Nie wiem, jak się pan tu pojawił, ale chyba jest pan wystarczająco wysoki do roli. Powodzenia. Tylko jak mam znaleźć Beth bez mojego auta?
Spokojnie, szefie, ja pomogę. Pamięta szef mój prezent na urodziny?
Czekaj, to mój zderzak? I mój tłumik? No weź, Beth, trzymaj się jednego pasa! E? Skąd on się tutaj wziął?
Ach, auto szefa się nie nadaje. Ach, lubię to, ono mnie nie zawiedzie.
Witaj! Masz szczęście, to darmowy dzień młodszego rodzeństwa.
O, ale ja jestem starszą siostrą.
Auć! Dwie dychy!
Ach.
Kiedy w końcu to ja będę głową?
Halo?
O? Za późno!
Halo? Beth? Halo?
Dzień dobry, pani mamo Beth. Jestem na zastępstwo za szefa, który został w domu, bo ma e, grypę nogi.
E, okej. A więc przyszłam po Beth. Zwykle wybiega pierwsza, gdy wie, że na obiad jest rumsztyk.
Pstryk. <laughs> Cóż, e, zapewniam panią, że Beth jest bezpieczna tutaj w przedszkolu, ale e, akurat organizujemy pogaduszki z rodzicami i... E, pani kolej.
A, e, cóż, nie dostałam żadnej wiadomości o tym, ale dobra, przyda mi się rozmowa z dorosłym. W końcu już dosłownie za chwileczkę znowu zaleje mnie morze pieluszek.
Fuj!
Oj, <coughs> e, mój brzuch miał na myśli to, że fuajowo!
Oczywiście, Beth uwielbia zoo. Przynajmniej jest bezpieczna.
Lub poznaję z bliska jaszczurki.
Trzymaj się, Beth! Szef już idzie!
Cześć, małpo mamo. Ty na pewno dobrze traktujesz wszystkie swoje dzieci, prawda?
Taki fakt! Mama wąż ma pierwsze wężo dziecko po to, żeby zajmowało się młodszymi, ważniejszymi wężykami.
To nie może być prawda!
<laughs> Racja! Wymyśliłam to, żeby straszyć turystów.
Ech, bycie starszą siostrą chyba rzeczywiście jest mało przyjemne. O, bez dzieci, co? Hej! To chyba mam nowych rodziców.
Tak, mam tam jednoosobową drużynę piłkarską. O proszę.
E,
A co jest najdziwniejsze, w tej ciąży od czekolady robi mi się niedobrze. Za to ciągle wcinam ogórki w roztopionych lodach. Widzi pan?
Uuu, od ogórków strasznie boli mnie brzuch. Tak samo od roztopionych lodów. Ale nie próbowałem ich razem.
Nie, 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 nie! Oj, jest źle.
Bet! Bet!
Szefie, jest tutaj!
Bet! Natychmiast wyjdź z tego wybiegu!
Nic z tego, ludzie! Moja nowa rodzina wielkich indyków mnie kocha i mnie nie zamieni!
Ha! Indyki to są kazuary! Jedzą indyki na śniadanie.
Nieprawda.
<laughs> Znowu blef! To narowiste ptaszyska! Patrzcie tu!
Mmm, pycha, pycha, wielka micha!
Well, how'd you like that? A tiny toot, but no diarrhea. It's an ice cream miracle. Wait, that wasn't me.
Yeah, it was me.
O, o rety, zaczęło się. Braciszek Bet chyba chce się wydostać.
Co?
Gwen, znajdź mi lepiej warzywa i przyprawy, bo na obiad w przedszkolu będziemy mieć dzisiaj rosół. Aaaa! No dobra. Czas już zająć się tymi...
Rodzice, nie walczcie z nim! To mój wychowawca!
Chodźcie tutaj, wy przerośnięte miotełki do kurzu!
Oj tak! Będzie z tego hit w sieci!
To pewnie jajko na śniadaniowy omlet! Już! Uratowałam najważniejszy posiłek dnia! A? Wow! To nie jest śniadanie! To jest kolejny dzieciak! Tu też będę starszą siostrą? No to świetnie! Wow! Powiem ci, że nawet jesteś słodziakiem. Może bycie starszą siostrą nie jest takie złe.
Nie jest. Usłyszałaś połowę historyjki. Są dobre strony posiadania młodszego rodzeństwa.
Serio? A jakie?
Ratunku, pomóżcie mi!
Młodsi generalnie muszą cię słuchać. Ty dostajesz nowe ciuchy, a młodsi dostają je po tobie. I choćby nie wiem, co młodsze rodzeństwo widzi w tobie, najfajniejszą osobę na świecie.
Serio?
Serio?
Coraz bardziej potrzebuję ewakuacji!
Dobra, wracajmy do przedszkola. Rodzice dawno przyjechali, a twoja mama pewnie już panikuje.
Zapomniałam! Dzisiaj mamy na obiad lumsztyk! Pa, braciszku!
A, a co z szefem? Wracajcie! Wracajcie!
Tu jesteście! Musicie iść do gabinetu szefa i to już!
A? Czemu? Co, Co to za dźwięki? Mama!
Już dobrze, skarbie. Poznaj swojego braciszka.
To on? Przyszedł na świat tutaj?
Gdzie Owen i Noah?
Już po wszystkim?
Głowa mi się zepsuła. Przypomnij mi, żebym nie zostawał lekarzem.
Ani mamusią.
Weź go, on cię nie ugryzie.
Cześć, braciszku. Jestem twoją siostrą, Beth.
Em, co tu się dzieje?
Nie rozumiecie?
Nie, ja mówię o tym.
Wiedziałem, głowa mi się zepsuła.
O, gdzie Beth? I gdzie dzidziuś?
Uwaga, uwaga! Mam ważne ogłoszenie! Jestem starszą siostrą!
To kogo jest najpierw?
A.